Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, drugim już na tym kanale, z tej strony oczywiście Kain. A ty nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę, kliknięcia magicznego przycisku oraz dzwoneczka z napisem subskrybuj. Obok masz dzwoneczek, możesz zostawić komentarz, co byś chciał zobaczyć na tym kanale. A dzisiaj zagramy sobie w ustawkę w Hearthstone'a. Niedawno wróciłem do Hearthstone'a. Widzicie, ustaweczkę sobie trochę pykam. Najlepsza czwórka 127, zwycięstwa 20. Miałem już 5,6K MMR-u. Przez pecha przegrywam. Zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj. Może przed kamerami się to na jakoś odpali. I właśnie największy problem mam z tym, że te rundy trwają za dużo. Ja w tym czasie nie wiem, co mówić, ponieważ co, przeważnie mam jakoś mało, strasznie mało wyświetleń. No i nie mam jak się rozwijać, więc jeżeli chcesz mi pomóc, pamiętaj o tej łapce w górę, będzie masno fest. I sprawdźmy, Kajo jest. Co daje, co dostaniemy? Mamy Yserę, na początku twojej tury dodaj losowego smoka do karczmy Boba. Nefarian zadaje jeden punkt obrażeń wszystkim. Szczurzy Król, za każdym razem, gdy kupisz coś, co się zmienia w losowej turze, 1-2. I Śmiercioskrzydły, wszyscy stronnicy mają plus 2 do ataku. Zagramy sobie to, sprawdzimy, co siądzie. Może jakieś by... Nie, tu muszę iść albo w bestie, albo w mechy. Nie ma w coś innego za bardzo. Lubię grać tym. To jest Kustosz, Yogg-Saron. To są fajne postacie. Nie lubię grać Potwinem. Tym też średnio lubię grać tym i tym w ogóle, tym też średnio. Dobra, co my tu chcemy? Nie chcemy tracić życia na początku, ponieważ w demony nie będę szedł. Więc sobie pójdę w murloczki. Może jakieś tam murloki siądą? Czy ja to chcę frizować? No nie za bardzo. Chcę jakieś bestyjki, jakieś wilczki dostać, ewentualnie murloka 2-1, który przyzywa 1-1. Ogólnie na początku muszę zapełnić planszę, żeby coś im tam zabijać, nie tracić za dużo życia. Potem jakieś bestyjki, bufy do ataku, żeby zabijać. Będzie fajnie. Próbujmy nie przegrać ogólnie pierwszej walki. Co dostaniemy? Dobra, remisik. Remisik na starcie albo wygrana jest git. Przegrane są strasznie słabe, strasznie słabe są przegrane na początku. Weźmy sobie to, żeby właśnie zapełnić to i się zastanawiam nad Divine Shieldem, ale chyba w następnym pójdę w level już. Ogólnie Popalam sobie zwykłe papieroski, wiadomo, ale w domu wolę sobie popalać vape'a. Jeżeli chcecie jakieś odcinki na temat vape'a, na tym, na czym palę, czy jakieś recenzje likwidzików, bo trochę ich w domu mam, to są tylko trzy. To zostawcie łapkę w górę i jakiś komentarzyk, że chcecie. Ogólnie nie zachęcam do tego, ale jeżeli już palicie, to zwykłe fajki w domu nie, bo śmierdzi. Vapy są lepsze. Byczku. Biorę to. Zagrywam to, bufnę sobie trochę tego sprzedam i idę w level. Dlaczego tak zrobiłem? Ponieważ tak bym miał niewykorzystane dwie many, są sztuki złota, ale ja to nazywam maną, za które możemy coś kupić. I ogólnie ten murlok jest spoko, bo on mi i pozwala coś, wiecie, stawić na stół i pozwala mi coś kupić. W tym przypadku level, nie? Który pozwoli mi potem na lepsze... O, to jest wygrana easy. Który pozwoli mi na łatwiejsze kupienie czegoś, jakichś lepszych stronników czy coś w tym stylu. Więc spoko, spoko. O, właśnie o tym mówię. Ja sobie biorę to, bo to przyzywa następnej jednostki. Jeszcze za każdy punkt ataku on ma aktualnie 4. Babcia się też przyda, bo coś mogę przy jej pomocy, wiadomo, kupić. Jezu, ubić, bo ma dodatkowe w sumie 5-2. Gramy sobie, będziemy grać teraz z Niemiłka Gromiło. Mechy w karczmie Boba mają plus 2 ataku, czyli ona może mnie zbić. Też łatwo, bo ja jej jeszcze dodam 2 ataku. Ale może być tak, że ona nie będzie miała dużo ataku, a ja przez tej jednostki będę miał ją łatwiej zbić. Ponieważ to mi zrobi 4, to mi zrobi piątą jednostkę dodatkową, czyli tak jakbym miał nowy stół, nie? Wiadomo, o co chodzi. No jeżeli nie, to już wiesz, o co chodziło, nie? No, to może zaboleć, bo to mi te dwie kreatury rozbija. Ale robi mi następną, to mi zabija, to się rozbija, tworzy 4 następne i zadaje 4 więcej obrażeń. Bo każda kreatura ma tak jakby swój level, nie? Tak jak ulepszamy karczmę Boba, tak nam właśnie się tutaj te gwiazdeczki to jest poziom, nie?
Dobra, sprawdźmy, czy coś dostaniemy. To co chyba wezmę nawet, bo to mi tworzy dwie dodatkowe kreatury. I weźmy sobie babcię po ewentualny level. Dobra, tego sobie zostawię, bo to nie dość, że robi dodatkową kreaturę, do tego może być para. Do pary? Do pary. No, żeby wbić, ja tak sobie mówię w skrócie, ale ogólnie można też te postacie wbić na złoto. Mają one jakby w części skumulowane statystyki. Jeżeli wbijemy sobie na złoto kartę, możemy sobie uzyskać kartę z wyższego poziomu karczmy, czyli na przykład mamy dwójkę, zdobywam parę, zagrywam ją i dostaję kartę, z której mogę zdobyć trójeczkę, nie? Kartę z trzeciego poziomu karczmy. Boba. Ogólnie staram się nie dmuchać też w kamerę, ale wiecie, różnie bywa, może mi się nie udać. I w ogóle. Odcinki będę się starał stawiać 3-4 razy w tygodniu, zależnie od tego, jak mi się uda. Jednak podczas, wiadomo, tej kwarantanny będę się starał, o Jezus, to mu siadło ładnie. Będę się starał chociaż co drugi dzień coś wam dać, nie? O, ładnie się rozbiło, dostanie więcej w pysk. W domu, jeżeli siedzicie też w domu, nie macie co robić, możecie mi pisać pomysły na to, co byście chcieli obejrzeć. Hashtagiem zostań w domu. Dobra, to mi nie jest na razie potrzebne. Sprawdźmy, czy coś poleci, jak nie, to ja idę w level karczmy. Sprawdźmy, czy... O, ten wilk, to jest spoko. Dlatego sobie na razie sprzedam to, zagram sobie to, bo to mi też tworzy dwa pająki. Nawet sobie to sfrizuję, żeby sobie zagrać tą hienę, ponieważ mamy już 4 bestie. To tworzy piątą, szóstą, to tworzy 4, czyli 10, to tworzy 2, czyli 12. 12 razy 2, 24. Czyli to będzie miało 28, 14, jeżeli się uda doprowadzić, żeby to nie zginęło do samego końca. To jest ogólnie w moim przypadku z moim szczęściem mało prawdopodobne, ale możliwe. I zobaczymy, z kim się mierzymy. Mierzymy się z Kustoszem. On ogólnie ma na starcie 1-1 Alma, Gmara, coś tam. To jest wszystkim. Piratem, piratem, murlokiem i tak dalej. On na szczęście to mało co zboostował. Ja mu to od razu na starcie zabijam, więc jest spoko. Ten sobie tworzy... Tego szukamy. Przewodnika stada. On daje plus 3 ataku bestią. Na szczęście zbiliśmy to szybko. Więc chciałbym jeszcze to szybko zbić, nie? Dobra. Czy wystarczy? Wystarczy na lajcie. To mi tworzy 4. Czyli już jesteśmy na remis, nie? A jeszcze mi zostanie to.
Cyk. Dobra. Pyk, 4. Dobra. Ten już poszedł po czwórkę, ten też już poszedł po czwórkę. My chcemy iść po czwórkę. Pójdziemy, bo my chcemy hydrę szybko trafić. Jak inni idą po czwórkę, my też musimy, żeby nam z puli kreatur nie zabrali i lecieć na farta. Torem, no u mnie jest średnio, nie? Średnio jest u mnie z tym fartem. Czekajcie, sobie podgłoszę tu trochę mikrofon, żeby był na maksa, żebyście mnie lepiej słyszeli. Jeżeli znacie jakieś fajne sposoby, żeby fajnie poobrabiać, ponieważ szukałem, przeglądałem parę filmików, nic nie dodało to do mojej puli wiedzy. Jeżeli wiecie, jak lepiej obrobić dźwięk, albo sami macie takie filmiki, zostaw w górę łapkę i napisz w komentarzu. Jeżeli zobaczę, że ktoś napisał, że a, mam fajny filmik czy coś, ale nie będzie łapki w górę pod filmem, co sprawdzę, ale komentarz skasuję, a taki jestem zachłanny, widzicie? No. Tak będzie. Z te murloki mi się dają cały czas, te bestie nie. Po tą parę, po piątkę, może nie, po szóstkę bym chciał iść parą, ale może jeszcze nie teraz. Więc jak trafię jak parę, to pójdę po tą piątkę, może się buścik trafi. Jeżeli chcecie wiedzieć, co to jest, to pokazuję turę, karty, które ewentualnie są. To jest deck tracker. To właśnie przegrałem tą walkę prawdopodobnie. Chyba mu tego nie zabijam, sobie wszystko zboostuję. Jezus, jeszcze tak źle trafiłem. Masakra. Jezus, jak ja źle trafiam. I żart teraz. Co to się stanęło? Jak najwięcej mu zbić. No tego mu nie zbiję. Muszę mu zbić jeszcze chociaż z dwie kreatury, z trzy. No, aha, dobra. Jedna i 3-1. Ten też może być. W sumie tym mogłem cokolwiek trafić już. I bym zabił. Dobra, ale 8 damage'ów w siódmej turze nie jest źle. Jesteśmy tak trzeci. To bym sobie wziął. Bo to i tak się rozbije, to można zbuffować potem. Czy ja to chcę na cokolwiek? Aktualnie nie. Jest to. Jest to. To pójdzie po parę. To sobie rozbijemy jako pierwsze. Dobra, zagramy tak. Weźmiemy to po parę. Jest, dobra. Na następny idę level, kupuję to. Czemu? Żeby iść po szóstkę. Bo jeżeli mi się uda zdobyć kartę, która daje bestii plus 4 plus 4 przy przyzywaniu, to ja mogę w każdej chwili wszystko sprzedać, jak trafię nowe, i nie iść po parę, tylko je boostować.
To jest zawsze jakiś pomysł. Żeby wam uświadomić, o co mi chodzi, chodzi mi o ewentualnie to, co ma Defrafla, że przyzywa dwa randomowe miniony z Defraflem, ale mi chodzi o Mama Bear. 5-5 nawet daje. Ewentualnie ma Exna, nie? Będzie wtedy plus 2 ataku, plus 3, będzie 7-8. W najgorszym wypadku Power Reaper, ewentualnie Zap Slive'ik, nie? Też jest spoko. Spoko, teraz żeby mi nic dobrego nie zabił. A nie zabije mi, dobra. To się nie rozbiło. A to mu jeszcze 5-5 przyzwie, ja pierdzielę. A to się źle rozbiło, bo jeden się nie rozbije. To się mogło w sumie zabić. Dobra. Ten przyzwie 3 tylko, ale powinienem to ugrać. Dobra. To? Serio? Jeszcze w hienę mi to. Ajajaj, tylko 6 mu zadaję, ale nie ma źle. Dobra, level i szukamy tej piątki. Sprawdźmy. Nie ma mamy, biorę dożynkarza, bo jest mechem, będę go mógł zboostować. Nawet chyba wolę to zamiast tego. No. Smok mi się nie przyda, bo nie mam smoków do buffa. To mi się aktualnie też nie przyda. Więc teraz liczymy na cokolwiek. Jakie są fajne karty za 5? Sorry, machnąłem w mikrofon. To jest spoko z defraflem. Tego nie chcemy za bardzo. No. Ewentualnie jak się trafi baron. Nie no, hienę by musiał jeszcze trafić i będzie git, nie? Wtedy tą hienę nawet mogę sprzedać, chociaż nie chcę. No nie wiem, zobaczymy, co się w ogóle trafi za bestię, nie? Aktualnie cokolwiek, żeby coś jeszcze przyzywało i było bestią. Walczymy z tym. Jak on trafił bufy, to będzie straszna lipa. Ale chociaż w tej gierce jakoś idzie, nie będę ostatni. W najgorszym przypadku będę przedostatni. Ale nie powinno być jakoś źle, nie? Dobra, 8 sekund zostało. I zobaczymy, czy się nam uda wygrać. Skoczyć na drugie miejsce, czy przegrywamy i wskakujemy prawdopodobnie na piąte, szóste. To już jest tak, że albo wygrasz, albo przegrasz. Rzadko kiedy się zdarza remis. Aha, ty masz to, co ja chcę. Dobra, ale walnę w dobre. W dobrym miejscu walnę. Bo się nie zrespi z tego 7-2 dużo tych bestii. Jest tylko, żeby... No, mi też się nie zrespi dużo, tylko dwie.
Niestety tak trochę średnio to siadło. Bo on ma mocniejszą hienę. A on mi moją zbił. Ja mu zbiłem niby boosta. Ale teraz mam taką małą szansę, że trafię w tą hienę i ją dobiję, że to jest masakra, nie? O Jezus, no 1 HP zostawiłem. O Jezus. Źle siadło strasznie, źle siadło. To było do ugrania, nie? Tylko źle siadło. Dobra, szukamy czegoś. Z tego nie chcę nic. Tego nie chcę. Tego też nic nie chcę. No, znowu to. Dobra, to po parę. Jest babcia. A muszę to sfrizować, bo nie mam co wyrzucić aktualnie. Jak wyrzucę... Czy mogę tego niby wywalić, tą hienę, ale... Wtedy nie będę miał co wstawić na stół. Tak sobie zagram babcię. No i jednej many, jednego golda mi brakuje, nie? Ale dobra, jesteśmy dalej top 3. Top 3 takim czymś jest git. Naprawdę jest git. To nie jest w dziesiątej turze marzenie, które bym chciał spełnić, które by się mogło spełnić, grając śmiercionośnym, nie? Deathwingiem, naprawdę. Teraz tylko z tym nie przegrać i nie będzie wstydu, naprawdę, bo jak z nim przegram, to się załamię, naprawdę. Wtedy będzie słabo. A w sumie babcia i tak będzie do sprzedania potem, jak trafię hienę. Oj, oj, oj. Tu dobrze trafić. To jest dobre trafienie. Bo ten będzie teraz strzelać tymi gównami. No nie wierzę, jeszcze w hienę mi trafił. Jeszcze w tego mi trafiłeś? Ty śmieciu. Przegrałem to jak nic. Się mu się nawet przez tego nie przybije, jeszcze ten strzela tym gównem. Masakra. Ile dostaję? 13. Miało być tak pięknie. Dobra, dawaj tą babcię. Zagrywam to, zagrywam sobie babunię. Boostuję jej atak. Sprawdźmy, co się trafi. To.
Dobra, hiena out. Zagrywam sobie to. To nie może paść pierwsze. Biorę to. Nic. Jest para. 6-6 czy to? Ja bym potem sobie to zboostuję. Dobra. Przeżyć tylko. Jeszcze z tym, a jaki on ma hero power? Wynajmij losowego, daj mu 1-1, no. A i mam stary jego ten. To co grał wcześniej. I nie miał jakiegoś super składu, ale ja z nim grałem 4 tury wcześniej, on teraz może mieć spoko składzik, nie? Aż powinienem to niby ugrać, ale ten musi dobrze trafić, dożynkarz. I Grożowi musi się rozbić na końcu i przyzwać dwa. To gram tak nawet. Muszę grać tak. He's gonna do it his way. Ratpack. Nie no, muszę... Nie mogę odpaść. Nie muszę tu mieć top 4 i wejść wyżej, bo ja mam takiego pecha w tych grach, że to jest masakra, naprawdę. Dobra, 3, 2, 1 i jedziemy. Jazda, jazda, biała gwiazda. To jest do ugrania. Teraz już mniej. Teraz to już jest mało co do ugrania. O Jezus, jeszcze teraz 2, 4 tylko. No, tego no źle trafił. Ten jeszcze sobie odnawia. I teraz nie... Jednego przyzwie. Ciężko będzie, ciężko będzie to ugrać. O Jezus, jeszcze w tego. Ja pierdzielę. Prawdopodobnie odpadam. 12. To fajnie zaczynamy. Minus 39. Fajnie zaczynamy nowy kanał. Ale no co, jeśli chcesz mnie pocieszyć, znowu przypomnę, bo to jest bardzo dla mnie ważne, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod tym filmem. Ja się na razie z wami żegnam i widzimy się już w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie jutro albo za 2 dni. Elo!